Hej, witam Was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy sobotę, ja już jestem po tym tygodniu pracy. Powiem Wam, że no było dosyć ciężko, w związku z tym, że nas było tylko 3 w pracy, więc naprawdę tej pracy było dużo, byłam bardzo zmęczona po pracy, przychodziłam, wiecie co, ja nie miałam siły na nic. Tylko zjadłam tam chwilę, trochę, wiecie, posiedziałam, tak dalej, ale całkowity brak energii, no. Straszne to jest właśnie takie coś, wiecie co, że po pracy człowiek nie ma jeszcze siły, żeby po prostu cokolwiek zrobić, ale to tylko jest taki ten tydzień, bo tak normalnie to wiecie, jak ja wracam tam około 16, jak nie mam żadnych terminów, to jest wszystko okej, bo ja mam czas po prostu, wiecie, czy jakiś trening, normalnie obiady zrobić, tak dalej, nic nie jest takie bardzo, też jest nerwowo, no ale po prostu nie aż tak bardzo jak w tym tygodniu, co był. Natomiast mam tam dalej wiele rzeczy do wyjaśnienia w poniedziałek właśnie po tym tygodniu, natomiast to będzie dopiero poniedziałek, dzisiaj mamy weekend. I teraz tak, moi drodzy, ja znowu w aucie. Jest godzina, jest późno, bo jest koło 13. Ja wyjeżdżam teraz do DM i do Action. Tam chciałam w Action, wiecie co, przejrzeć dekoracje, zasłony, jakie mają, tak dalej, bo patrzyłam już wstępnie na Amazonie, to jest dosyć drogo i tu co chciałam sprawdzić jakość, cenę i tak dalej, żebym potem wiedziała, czy mam zamawiać na Amazonie, czy na przykład mogę kupić to w Action, bo też mi się podoba, więc to chciałam popatrzeć. Tam pewnie coś zakupię, bo chciałam płatki pod oczy, bieliznę kupić, więc takie głupotki. A w DM-ie to tam mam parę dla syna i też chciałam sobie zobaczyć właśnie ten korektor. I nowe serum widziałam, które się pojawiło na stronie, ale nie wiem, czy będzie. No ale mówię, tego nie będzie pewnie dużo, więc ja to pewnie pokażę w dzisiejszym vlogu, po prostu później jak wrócę, bo chyba nie będzie bez sensu nagrywać oddzielny film, najwyżej po prostu ten vlog będzie dłuższy dzisiaj. Dopiero tak późno wyjeżdżam, dlatego że wiecie co, od rana, a czy od rana, tam po 10, bo zanim wstaliśmy, zjedliśmy i tak dalej, zaczęłam szafę opróżniać, w sensie takim, że no mąż tą szafę musi właśnie teraz właśnie ją rozkręca i tak dalej, bo taki pan przychodzi chyba o 17, tą szafę ma odebrać, w sensie, wiecie, no chce ją kupić. I powiem wam tak naprawdę, jak się, ja już wcześniej tą trochę szafę tak, wiecie, przejrzałam, poskładałam takie rzeczy, które po prostu letnie nie nosiłam, tak dalej, ale powiem wam, że tak się powynosiło te wszystkie ubrania i tak dalej. Jak zobaczyłam, ile ja tego mam, o Matko Boska, <laughs> wiecie co, bo ja jestem takim typem zbieracza, jak już kiedyś wspominałam. Mi się ciężko właśnie jakby pożegnać z rzeczami. Tak myślę, a jakaś tam bluzka, mało modna, ale może coś tam, wiecie, będzie modna. Na przykład coś za małe, a może schudnę, coś za dużo, a może kiedyś przytyję i potem będę żałowała, że wywaliłam. I w ten sposób, jak się gromadzi te, każdy, wiecie, każdą sekcję typu za mało, za duże, coś będzie modne, a tu, tu, a tu, tu, no robi się tego masa, powiem wam, najwięcej to tych ubrań po prostu jest do <laughs> przewiezienia do tego nowego domu. Ja będę musiała coś z tym zrobić, co jak będę już układała nową szafę, no to już tam będę musiała zrobić kolejną selekcję i się zastanowić po prostu, znaczy nie aż tak głęboko, czy coś chcę, czy nie, po prostu nosisz albo nie nosisz, bo naprawdę ciężko z tym, nie wiem, jak wy macie taki problem, ale ja jestem strasznym zbieraczem, naprawdę, ja już próbuję tego się oduczyć, już tam część rzeczy, jak wiecie, powywalałam, tak dalej, ale no, mam z tym problem.
Więc tak na chwilę taki problem właśnie o moich problemach. Omówiłam to już i właśnie jak wspomniałam, więc tam pojadę. Dzisiaj chciałam zrobić krótki trening, bo wiecie co, dawno treningów nie robiłam, robiłam to przed chorobą, natomiast ja się źle czuję, w sensie mnie wszystko boli. <coughs> Przepraszam, dalej się duszę. Ale to tylko kaszel, więc już tam przechodzi. Plecy mi bardzo bolą. Powiem, że jednak brak tego ruchu i tak dalej powoduje, że to ciało jest takie ostałe. No, wybrałam sobie trening na dzisiaj, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo u nas w salonie jest taki trochę Saigon, jest pełno worków, pełno różnych rzeczy, ale może jak ta szafa po prostu pójdzie, wiecie, już będzie sprzedana, więc tam to wszystko poprzestawiamy, bo u nas na razie w mieszkaniu to się przejść już nie da, więc tylko kuchnia jest w miarę wolna. Więc mam nadzieję, że to czas na to będę miała, bo naprawdę no brakuje mi tego. I powiem wam, że teraz mam taką fajną dziewczynę. Ćwiczyłam wcześniej, właśnie znalazłam taką, a czy ona mi się pojawiła na YouTube jako propozycję, Eleni Fit, coś takiego, ale ona ma bardzo dużo subskrybentów, ponad milion. Ale no ma fajne te treningi. Ma takie treningi, wiecie, pilatesowe i cardio, i z ciężarami, i rozciągające naprawdę. I powiem wam, że ja robiłam ostatnio przed chorobą jeszcze treningi bez tych ciężarów i miałam straszliwe zakwasy. A wiecie co, ja nie jestem jakaś początkująca, więc no powiem wam, że fajne ma te treningi, więc no na dzisiaj wybrałam sobie znowu kolejny trening z nią. No ale zobaczymy. Mam nadzieję, że po prostu będę miała czas jeszcze i miejsce, bo najgorzej w tym pokoju z miejscem jest. Dobrze, moi drodzy, troszkę się rozgadałam, więc ja już odpalam to auto i jadę, bo tam mi też trochę zejdzie, pewnie w Action z godzina, w DM-ie może trochę krócej myślę, bo tam nie mam aż tyle, ale w Action po prostu chciałam robić też przegląd półek, więc też mi trochę zejdzie. Więc no taka sobota dzisiaj dosyć intensywna. Aha, a pogoda taka średnia, jak widać, dosyć chłodno, chyba z 6 stopni, ale w przyszłym tygodniu będzie ocieplenie tam koło 10-12, więc wiecie, no taka bym powiedziała wstępnie wiosna, ale z tą wiosną to tam pewnie jeszcze coś nas zadziwi po drodze. No dobrze, moi drodzy, więc ja już wróciłam, a czyli no nie tak już, bo już jest późno, jest w sumie przed czwartą, tak jak zawsze czas goni. Natomiast no byłam w tym Action, byłam w DM, w Action bardzo dużo ludzi było. Powiem Wam, że kupiłam parę rzeczy, natomiast nie będę nagrywała oddzielnych haulów, bo tego jest za mało na jakby jeden film. Natomiast mam tutaj parę fajnych rzeczy do pokazania. No nie wiem, może zacznę najpierw od DM-u na przykład. Dobrze, wszystko w torbach nie powyciągałam. Wie co? Ja sobie to najpierw może wyciągnę szybko i tak po prostu będzie łatwiej. W DM-ie natomiast powiem Wam, że trochę pustych półek dzisiaj było, więc no tak ciężko się robiło te zakupy, natomiast no tam wiecie, pojechałam po parę rzeczy. Dobra, wyciągnęłam wszystko, już tak nie będę szeleściła. Więc tak, najpierw kupiłam nowość Be Routine, krople brązujące.
Tylko wiecie co, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, tak może Was tutaj wezmę na dół. Krople brązujące. One były za 6 euro. Ja jedne swoje Hawaii Tropic skończę już, a te drugie mam takie jedne właśnie jeszcze z tego, z Müller Drogerie, ale nie wiem teraz gdzie położyłam, gdzieś w jakimś torbie, wiecie, tam na strychu już i właśnie taki problem, mówię, dobra, wezmę to, spróbuję. Więc takie oto, i to była nowość, tam było dużo rzeczy z tej firmy, jakieś kremy z filtrem, ale ja tego nie potrzebowałam. Oczywiście wzięłam dwa kremy dla Tomka, ten Balea Hautrein, ten do takiej skóry trądzikowej. To za euro 99, właśnie taki mały zapas mu zrobiłam, bo one są bardzo dobre, a potem nie wiem, kiedy będę w DM następnym razem, więc wiedziałam, że dobra, wezmę mu taki zapasik. Też to odłożę. Nowość Balea Beauty Expert, krem taki nawilżający. Widzicie co, to dobrze w ogóle widać? 5,99 ten krem. I on jest z gliceryną i pantenolem. Tu też jest alantoina. Powiem Wam, że wzięłam go dlatego, że mi ten Balea Med się powoli kończy. I ten okres taki zimowy też się będzie powoli kończył, więc stwierdziłam, a tutaj jest otwarcie aż rok czasu od tego kremu, a czyli ważność, więc stwierdziłam, że na tego teraz otworzę, to potem go nawet skończę, wiecie, na jesień czy coś, więc taka to no właśnie, ja mówiłam w początku Wam, że takie nowe serum jest, natomiast to nie było serum, to właśnie był ten krem. Ja myślałam, że to jest serum, natomiast to jest krem, więc krem. Teraz tak, kupiłam z Catrice trzy rzeczy, więc tak, ten korektor, ten co mówiłam ostatnio właśnie w holu w Rossmannie, on 3,95 i ja wzięłam teraz najjaśniejszy, czyli 002N. Nie otwieram go, bo po prostu na razie zużyję te dwa jeszcze, co mam takie inne, a potem zabieram się za te dwa z Catrice, które po prostu będę łączyła, bo naprawdę korektor jest bardzo dobry i to się nazywa Instant Bright Serum Concealer. To jest takie średnie krycie. Więc no tutaj trochę tego tak nie, bo takie, wiecie, mam takie prześwietlone to wszystko. Natomiast jak już wspomniałam, to się nazywa Instant Bright i to jest nowość na półce na Catrice. I już kupiłam, a czy nie już, kupiłam to też coś z Catrice, to jest Soft Glam Filter Fluid Glow Booster. I to ja wzięłam 0,20, czyli taki średni kolor, bo to jeszcze był jasny i ciemny. Tak to się prezentuje, to nie jest nowością. Wiecie co, ja tutaj trochę zgaszę, tutaj mruga cały czas to światło. O! To nie jest nowością, natomiast ja teraz używam takiego czegoś, to jest taki jakby ala rozświetlacz. To można używać jako podkład, jako mieszać albo samo. I ja teraz umyję coś z Catrice, nie z Catrice, z Essence. Tylko tam już mam mniej niż połówkę. I stwierdziłam, że kupię sobie coś nowego i to 7,95 kosztowało. I o dziwo było na półce, bo często jak właśnie byłam w jakichś sklepach, to tego nie było. Więc ja zrobiłam sobie ten numer 20, ten średni. Na razie nie otwieram, bo czekam, aż dokończę ten Essence. Natomiast potem właśnie zabieram się za to.
I jeszcze z Catrice nowość. Sheer Beauties to jest taki lakier. On nie najtańszy, bo on kosztował 3,45 albo 3,75. On jest takich właśnie, wiecie co, takich lekko, nie perłowych, on ma takie drobinki i to jest taki kolor lawendowy, to jest lawenda 100 numer, taki lawendowy, taki delikatny właśnie. Ja ogólnie mam znowu problemy z paznokciami, będę widać, bo znowu mi się łamią skórki okropne. Po prostu przez pewien czas znowu, wiecie co, mało kremowałam, mało olejku nakładałam i znowu problem. Więc trzeba to o to teraz zadbać, ale mówię, taki z Catrice, no bardzo ładny w opakowaniu. Dalej tutaj było na przecenie, aż mi się zakurzyło to wszystko. Balea Med, to taki był olejek do demakijażu z Cika. To było z 3 euro na euro 95, więc wziąłem po prostu, wiecie co, żeby mieć na zapas, bo ja tam jeszcze jakiś tam olejek mam. Więc niedrogo, więc mówię, a już go kiedyś miałam, tylko on taki bardzo gęsty. I chodzi o zmywanie makijażu, ale no mi to nie przeszkadza, więc to tak bardziej do tłustych, normalnych cer, bo do normalnych i suchych, bo do tłustych nie, bo zapcha. Dalej też wzięłam, bo syn mnie prosił tą pastę modelującą do włosów. To jest ta matująca, ona tylko euro 95, to jest właśnie tak jakby dla mężczyzn przeznaczona. Pewnie ma taki zapach pewnie bardziej taki, wiecie. Więc taka to pasta i herbaty. Nigdy nie brałam herbat z tego, z DM. Tu mam, wszystkie tu wzięłam bio. To jest taka Kräuter, Lavender i Citronenverbene. Ta euro 95. Bardzo mnie właśnie zaciekawił ten, ewentualnie ten smak lawendy. No nigdy nie miałam takiej herbaty. Pewnie to wiecie co? Tak bardziej tą cytrynę czuję. No ale dobrze, wzięłam jedno na próbę. I dalej wzięłam melisę z trawą cytrynową, to euro 45. Bo mamy melisę chyba już dwa opakowania już ostatnie z Polski i mówię, dobra, wezmę, bo już w domu nic nie będzie, a my na wieczór lubimy wypić. I jeszcze biała herbata. Ja białą herbatę lubię przynajmniej tą, co kupuję w Biedronce, Tekanę. Tej też nie próbowałam, ta też również euro 45. A herbat w DM po prostu cała półka. Tylko wiecie, ta herbata też nie jest taka najtańsza, bo to tam po 2-3 euro. Tak za herbatę 3 euro, no tak sporo, nie? Wiecie co? A teraz ten haul z Action. Tutaj mam wyciągnę te chrupki najpierw. Te takie, bo zaczęłam już i tak. Najpierw zacznę może od bielizny, którą zawsze kupuję w Action. Teraz pojawia się ta akurat, której nie było ostatnio. Ona jest taka, to jest taka bardziej proszkowana, to jest taka czysta. W sensie taka, wiecie, bez żadnych wzorów. I to była, ja biorę zawsze M-kę, dwupak za 3,99, taka beż i taki czarny. A drugi to jest taki fiolet i róż. Ostatnio jak byłam, to tego nie było, natomiast teraz nie było tych innych, co kupuję. Tam właśnie tak to jest właśnie w Action. Tam wiecie, jak coś Wam się podoba, to lepiej to już teraz kupić, niż czekać, a kupię następnym razem, bo może tego po prostu już nie być. Tak to jest właśnie w Action. Teraz tak, wziąłem również bokserki dla syna, bo on bardzo lubi tą firmę Umbro.
To 3,59, wzięłam mu jedną siwe i jedne czarne, bo fajna w ogóle bawełna, to się wiecie co, nie kurczy. No bardzo dobre są te bokserki, ta bawełna w ogóle w tych bokserkach, więc to dalej, no to po prostu super byłam zadowolona, że to w końcu kupiłam. Więc to jest bomboniera za 3,99. Ja to już kiedyś to widziałam, to było za 3 miesiące temu i nie wzięłam tej bomboniery. Potem byłam ponownie i już jej nie było. Teraz stały dwie ostatnie, więc wzięłam. I powiem Wam tak, ja to nie będę stosowała na cukierki czy coś, tylko na te, jak to się nazywa, do zmywarki, tabletki, bo ja sobie właśnie wykładam tutaj na blacie, wtedy nie muszę, wiecie, popłukać, tylko po prostu podnoszę i biorę. Taki mam patent, teraz mam taką malutką, właśnie chciałam taką większą zamienić. No bardzo ładna, taka, wiecie, solidna, szklana, no bardzo ładna jest naprawdę. Mam nadzieję, że nikt tego tak szybko nie pobije tutaj. Więc to 3,99. Dalej z takich ciekawości, to wiecie co? Był taki ala mini blender. Ja wiem, że to może być średnia jakość, bo to było tanie, 10 euro bez centa, ale ja chciałam po prostu spróbować. I były różne kolory, to ja wziąłem taki zielony, były tam jakieś tam różowe, czarne, tak dalej. Po prostu ja chciałam sobie to brać na śniadanie do pracy, robić, wiecie co, właśnie płatki, jakieś takie ala szejki już, bo wiecie, no powoli będzie coraz cieplej, więc ja mogę takie chłodniejsze rzeczy jeść. Właśnie jakiś tam bici banan, mango, bym dała też tego jogurtu, czy też odżywki białkowe, takie coś bardziej białkowego na śniadanie. Więc oto taki mini blender, wiecie, przynośnie fajny, bo to jest jeszcze ma takie zamknięcie tutaj, to można zamknąć. Więc no mam nadzieję, że będzie mi chwilę służył, bo no chciałam kiedyś takie coś kupić, ale patrzyłam na droższe, a mówię, dobra, to teraz kupiłam, wiecie, no coś tańszego, spróbuję w ogóle, czy będę to tak często używała, jak myślę najpierw. Więc to jest jedna następna rzecz. Dalej nic ciekawego, worki na śmieci, takie duże jeszcze, wiecie co, do przeprowadzki, bo nie wiem, już tam tych nie mamy. To chyba euro 30, takie tutaj mamy ile? 10 sztuk, 120 litrów. I takie też zwykłe wzięłam, 20-25 litrów, to 65 eurocentów, takie czarne, zwykłe po prostu do śmieci, bo wszystkie zużyliśmy dzisiaj. Wiecie co, też pojawia się taka, nie wiem czy to było wcześniej, soda oczyszczona gospodarcza w takim tubie, bo ja kupowałam wcześniej w DM, ale to wychodzi tam euro za 4 saszetki, a tu za euro 70 mamy tego, wiecie ile? Pół kilo, więc to się naprawdę opłaca. Wiecie, no tak to soda tam do czynienia do zlewów, do tam łazienki czy coś, takie całe opakowanie, więc no myślę, że to jest też dobry zakup, tanio, euro 70. I teraz jeszcze mam tak, pasty do zębów. Wiecie co, mojej z kurkumy nie było. Następnym razem po prostu jak będę, to wezmę sobie już dwie na zapas, bo tam jak mówiłam, tam nie zawsze wszystko jest właśnie w Action. Jak coś się planuje kupić, nie zawsze może być. Wzięłam tak, pastę dla chłopaków Odol Med, to jest naturalna, ziołowa.
Znaczy napisali, że jest naturalna, czy to jest naturalne, to ciężko powiedzieć. Euro bez centa. I taką Colgate Max White, taką wybielającą bardziej euro 69, ale to będzie dla niej, bo to będzie dla mnie za mocne, ale ta chyba jest taka delikatniejsza, bo kiedyś chyba to mieliśmy już. Więc dwie pasty, trochę słodyczy, więc takie a la Knopersy na promocji euro 45. Opłacało się, bo tego jest tutaj ile? 2, 4, 6, 8, 10 sztuk. To się opłacało za euro 45. I jeszcze wzięłam tak. Dwie rzeczy takie spożywcze, ale to nie będę tak szeleściła. Chipsy są na euro 25. To dla chłopaków na dzisiaj. Ja kupiłam takie krakersy serowe. Wiecie co, ja już tutaj połowę paczki podczas, znaczy zjadłam po prostu, bo ja byłam głodna, jak wracałam. Właśnie zaraz zabieram się za robienie pizzy. Powiem Wam, euro 11. Dobre te krakersy, bo one nie były takie tłuste, tylko takie właśnie suchawe, ale taki jest taki posmak sera, tylko trochę słone jak dla mnie, ale ogólnie dobre. Tylko wiadomo, no to mało zdrowe. Co tutaj ma? No ma takie różne hity. Więc euro 11, ale było dużo słodyczy w Action. Milki, tak wiecie, niedrogo nawet, bo to tak jest drożej jest w sklepach niż właśnie w Action. Więc tak, takie niby, wiecie co, nic kupię w Action, no ale tam przez tą bombonierę i przez ten blender tam troszkę wydałam. Natomiast jeżeli chodzi o te wszystkie dekoracje do domu, to fajne były, wiecie, no, ja tak na to wcześniej tak nie zwracałam aż takiej dużej uwagi, bo nie potrzebowałam, ale teraz właśnie jakieś ramki nowe będę potrzebowała, obrazy patrzyłam. Zasłony były takie trochę niekolorystyczne jak dla nas, bo ja chciałam coś w siłę, tam były takie beżowe, to tak nie, chyba że dostawa jakaś będzie. Ale ładne były poduszki, te przykrycia na łóżko, będę musiała kupić nowe jakieś, bo teraz większe łóżko w ogóle będziemy mieli, więc ja muszę to mieć jakąś większą tą, po prostu, wiecie, ten koc jakby. No dużo tam było ładnych rzeczy właśnie i do kuchni, wiecie, no ach, ile tam do kuchni było, wiecie co, tych talerzy, tych kubków, no w ogóle jakaś dostawa była, było bardzo dużo, bardzo ładne. Ja może sobie w przyszłości wymienię, bo tam jedne są takie, wiecie, takie poobijane, ale to nie brałam dlatego po prostu, że no to potem trzeba znowu przenieść tam, więc lepiej jak ja kupię po prostu wtedy już na nowy dom niż teraz, bo bez sensu. Tylko mówię, tą bombonierę już wzięłam, bo ona raz jest, raz jej nie ma, a wolałam po prostu już ją mieć, bo no mówię, no ostatnim razem była, potem nie było, a teraz było, więc mam. Jeszcze chciałam kupić sobie te płatki pod oczy, te wiecie, ogórkowe, ale dalej tego nie ma, ja nie wiem, może następnym razem będą, jak pojadę, bo naprawdę były bardzo dobre. I powiem Wam tak, już kończę ten swój wywód. Teraz zabieram się za robienie pizzy, dlatego że o 5 ma być ten pan po odbiór tej szafy. I wiecie co, ja już chyba dzisiaj więcej nie będę już nagrywała, dlatego że no pizza, potem będą ci pewnie panowie, Jeszcze muszę lecieć z praniem, zobaczę co z treningiem, więc po prostu raczej nie będę miała, że tak powiem, czasu już na to wszystko. Ale wiecie, no dzisiaj pokazałam dużo właśnie zakupów z Action czy z DM i powiem Wam, że tego Action dalej jestem po prostu tak jakby, znaczy przekonana, że tam warto jechać, bo tam są naprawdę rzeczy jest bardzo tanie. Aha, w ogóle tam były takie mebelki jeszcze, tak do tego Action wrócę. Takie wiecie, takie ala stoliczki drewniane, takie półeczki i to było wszystko naprawdę niedrogie, bo to po 20, 15, 13 euro, no gdzie człowiek kupi w takich cenach takie rzeczy, no nigdzie już. I fajne było do kuchni takie, wiecie, brytwanki do pieczenia też nie takie po 4, 6 euro, no to naprawdę tanio. To też muszę sobie kupić, ale to mówię następnym razem. Aha, no i wracając do zakończenia tego filmu, więc myślę, że to będzie na dzisiaj wszystko, bo mówię, nie mam tak więcej czasu już na dzisiaj, a chciałam jeszcze może i poprasować troszkę. No zobaczę, no trochę jest tych obowiązków jednak, ale ja teraz do Action czy do M długo nie pojadę, bo mam nadzieję, że już niedługo te klucze tu przyjdą, a czy nie klucze, tylko po prostu ten list już, że są wpisane te wszystkie zmiany w księgach wieczystych i że te klucze po prostu dostaniemy i potem po prostu zabieramy się, wiecie, za malowanie i już za, no i przetransportowanie wszystkich klamotów, bo naprawdę w tej chałupie nie ma jak przejść. A o tym strychu to już nie wspomnę, bo prawie cały strych żeśmy zajęli. Dobrze, moi drodzy, więc dziękuję serdecznie za oglądanie, za wszelkie komentarze i widzimy się następnym razem. Pa!